Najdłuższa noc w roku to jak ciemność, która przywołuje światło wewnętrzne. Gdy zobaczyłem swe wewnętrzne światło bez zewnętrznych stymulantów w pokoju ciemności, stało się coś przełomowego w mym życiu. Dostrzegłem w całości swego doświadczenia, że wszystko, co potrzebuję do codzienności w szczęściu, mam w sobie. Odeszła pogoń za sobą poprzez kolejne doświadczenia, które mnie oświecały na chwilę. Wszystko osadzało się w jestem. Przeszedłem przez wiele dolin, które przyciągały iluzją wzniesienia, rozświetlając chwilowo i budując fałszywe światło podtrzymywania głodu w tęskniącym umyśle za urzeczywistnieniem. Najprawdziwsze światło wyłania się z ciemności, niczym z łona wszechświata, jako przypomnienie, że każde doświadczenie trudne, gdy jest transformowane światłem zewnętrznym, tworzy duchowe lustro podziału życia. Widzi się wtedy duchową iluzję. Gdy zanurzamy się w ciemność, to tam wszystko, ale to naprawdę wszystko zaczyna być dostrzegane jako wdzięczny przejaw życia w świetle naszej szyszynki. Najdłuższa noc w pokoju ciemności to ponad 80 godzin bez jedzenia i picia, bez możliwości dostrzeżenia swych dłoni. Co się wtedy dzieje? Dzieje się cud dostrzeżenia tego, co najistotniejsze. Ta symboliczna śmierć daje perspektywę nowego życia. Uwalniasz się z tych wszystkich macek, które z zewnątrz zapraszają cię do życia w braku, do szukania siebie, do procesowania się bez końca. To wszystko kopie dół, z którego w swym zapętleniu tworzysz odbicie urzeczywistnienia niczym w studni. To tylko odbicie iluzoryczne. A wiesz, dlaczego tak myślę? Bo zwiewność tego doświadczenia pokazuje, że to tylko gra umysłu budującego głodną personę.
Szczęście jest w puszczeniu przeszłości i przyszłości. Jest lekkością bez trzymania się chwil chcianych i niechcianych. To jest doświadczanie wszystkiego bez trzymania się warunków dla swego szczęścia, które podsuwa nam umysł karmiony światłem zewnętrznym.